Z tej strony Janek, dzisiaj Wam pokażę, jak czyścić taką kostkę trzy na trzy, żeby lepiej chodziła. I najlepiej mieć do tego smar i w dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak taką kostkę smarować i ją czyścić, więc lecimy. Najpierw trzeba mieć przygotowany smar i dwa kawałki papieru ręcznikowego. Papieru ręcznikowego po prostu. I trzeba kostkę rozebrać. Tak. Tu trzeba wyjąć tutaj ten klocek, tak. A później już po prostu wziąć kostkę i samo się rozwala. Spokojnie później łatwo złożyć taką kostkę. Jak już jest rozłożono na części, wszędzie są części, to teraz, jak jest brudne, nie wiem, czy to widać, ale widzicie, mam już takie ręce brudne i mam tutaj takie jest brudne. I teraz trzeba każde czyścić. Zależy, kto jakie lubi, mo można um, papierem suchym jak mi, i mokrym. To już się widzimy po wyczyszczeniu i zobaczycie, jak to wygląda. Już sobie wyczyściłem klocuszki um, i posegregowałem. I teraz przechodzimy do składania. Jak składać kostkę w ogóle? Um, powiedzmy, że zaczniemy od dolnej warstwy. Bierzemy wszystkie klocki z niebieską um, warstwą. No i układamy. Niebies, niebiesko-pomarańczowy wkładamy, tak, pomiędzy te, tak, o. I tym do dołu. I wkładamy niebiesko-żółty. Jest. Wkładamy. Niebiesko-czerwony. Jest. Wkładamy. I tak robimy ze wszystkim. A później narożniki wkładamy tak, że jest taki kolor, to trzeba po prostu włożyć go tu. Ja Wam to trochę przyspieszę i zobaczycie. Ułożoną, bierzemy płyn, otwieramy kostkę, wkrapiamy go. Kropimy, to robimy różne ruchy.